Cytat dnia. Gdy przychodzisz na świat, jesteś jak piękny pałac, pełen przeróżnych komnat o wszelakich kształtach i kolorach. Każda z nich ma swój cel i przeznaczenie. Gdy dorastasz, przykrywa cię mgiełka czasu i zaczynasz zaniedbywać pewne komnaty. O jednych zapominasz, a jeszcze innych się wstydzisz. Gdy dochodzisz do wieku dorosłego, jesteś tak okryty kurzem zapomnienia, że często wydaje ci się, że jesteś małym, ciasnym, ciemnym pokojem. Zmiana nie polega na przeprowadzce do innego pałacu, a na oczyszczeniu twojego własnego. Zacznij biec przez życie, kochanie. Zapal światło. Komnata po komnacie, pokój za pokojem. Odkurz wszystkie zaniedbane kąty, a ujrzysz to, o czym ci opowiadam. Ujrzysz swoją piękność, swoją idealność, swoją perfekcyjność. Ujrzysz najpiękniejszy zamek wszechświata. Dostrzeżesz jego perfekcyjność, jak i perfekcyjność ręki, która go stworzyła. Ujrzysz światło, jakim zawsze byłeś, ciągle jesteś i zawsze będziesz.